Poproszę pana radnego o zabranie głosu.
Tomku, witaj. Cześć. Witam wszystkich zebranych. Część
Nie utrzyma, bo ona jest mała.
na wszystkie edycje grać w tych zawodach, tak jak było. Dzisiaj koło godziny czternastej też przyjechał tutaj pierwszego zajęcia na rehabilitacyjną. Zagram z radnymi tego miasta przeciwko nauczycielom samochodowym. Tak samo. Ja również życzę udanych sportowych wrażeń i jeżeli mogę wszystkich zachęcić do tego, żeby uprawiali sport, a grali w koszykówkę, to bardzo proszę, spróbuj, spróbujcie to robić bardzo mądrze, żeby nie dochodziło do kontuzji, żeby nie dochodziło do żadnych agresji. To jest, to jest
Mówię mu, że
wszystkiego najlepszego.
Brawo. Panie Tomku, pan słowo do młodzieży.
Najważniejsze, że jest z nami Tomek, że czuje się coraz lepiej. Bardzo się cieszymy. Przez wszystkie lata, ja pamiętam. Dlatego bardzo się cieszymy, że teraz wy jesteście tutaj, że manifestujecie tą solidarność, bo właśnie tak powinno być, że powinniśmy się wzajemnie wspierać, powinniśmy budować relacje. W dzisiejszym świecie jest dużo takiej niechęci, a musimy w jedności siła. Dlatego bardzo się cieszę, że jest z nami Tomek. Przed wypadkiem mieliśmy pewne plany, one zostały odłożone trochę na później, ale wiem, że jeszcze będziemy współpracować, także bardzo serdecznie cieszymy się.
Widzi, tutaj widzicie baner, który został wykonany. Pokaż tacie. Dla Tomka. Tomek będzie w takiej formie, jak był. Nikt z nas Tomka by nie przeskoczył dawniej. Największy sportowiec w Sączu. I wygra walkę i wyzdrowieje. Tomuś, powiesz coś do chłopaków?
O oficjalne otwarcie turnieju poproszę pana dyrektora Andrzeja Góry i potem poproszę tuningowców, żeby pokazali, co potrafią.
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że dzisiaj kibicuje nam wszystko, kibicuje nam frekwencja największa w tym turnieju. Od kilku lat. Są dziewczyny, że jest drużyna z Węgier, z miasta zaprzyjaźnionego z naszą szkołą Segedu, a więc jest turniej międzynarodowy, że są auta tuningowe, że jest pogoda, no i przede wszystkim, że udało się tą akcję Sport Przeciw Przemocy połączyć z piękną akcją charytatywną. Już wiemy, że przeszła ona wszelkie oczekiwania z naszej strony i bardzo wszystkim za to dziękuję. Wam oraz waszym opiekunom. Moi drodzy, życząc, życząc zdrowia Tomkowi, uważam dzisiejszy turniej za otwarty. Dziękuję bardzo.
Ja powiem tylko tyle, że jak podałem pomysł panu dyrektorowi, oczywiście od razu powiedział, że idziemy w to i robimy ten turniej. Dzięki panu dyrektorowi tutaj też jesteście, panu prezydentowi Nowakowi, który jest za tym, bardzo się cieszył. Także wielkie brawa dla tych ludzi. I chcę wam powiedzieć, że tutaj pierwszy raz drużyn, dwadzieścia siedem zespołów, dwadzieścia osiem nawet, dwanaście gimnazjów, dwanaście szkół ponadgimnazjalnych męskich i cztery żeńskie. Życzę fajnej zabawy, prezent każdy dostał. Jak widzicie, nie mamy dzisiaj piłek, nagród indywidualnych, bo wszystkie pieniądze, które mogliśmy, pójdą do Tomka, żeby się leczył. Bardzo proszę o sportowe okrzyki po kolei od tamtej strony, nie rozróżniam, albo wszyscy razem. Wszystko jedno. Nie wiem, hip hip hura, czy co będzie najlepsze, no nie wiem. Jedźcie po kolei. Ale głośno, chłopy, siły nie macie.